Zarówno podczas mojej prelekcji w trakcie dzisiejszego kongresu, jak i podczas panelu dyskusyjnego często przewijało się, od czego urząd powinien zacząć, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. I zarówno w moim materiale, jak i wspólnie z panelistami stwierdziliśmy, że zacząć od człowieka, bo to każdy z nas no, jest tym elementem najbardziej podatnym, natomiast dopiero potem przechodzi do sprzętu i regulacji, które będą gdzieś płynęły odgórnie.
Pierwszą, najważniejszą radą, wręcz kluczową, jest to, żebyśmy korzystali z doświadczeń miast frontowych, jeżeli chodzi o zarządzanie kryzysem, a konkretnie kryzysem dotyczącym masowych ruchów ludności. Wiele doświadczeń tych miast może pomóc nam stworzyć profesjonalne i uszyte na miarę plany zarządzania kryzysowego.
Te ostatnie, zwłaszcza miesiące, pokazały także rolę na przykład wolontariatu. Na ile dany samorząd jest w stanie skanalizować ten ogromny potencjał, z jakim mieszkańcy zapukali do samorządu, i tutaj mądre zaangażowanie wolontariuszy okazało się po prostu kluczem do sukcesu.
Współczesny samorząd to świadomy klient, znający bardzo dobrze własne potrzeby, yy, znający ryzyka, na które jest narażony, a także potrafiący korzystać z, ze wsparcia brokerów i rynku ubezpieczeń.
Witamy serdecznie na pokładzie autobusu Pilea, autobusu elektrycznego długości dziesięć metrów, a o zasięgu czterystu kilometrów. Przejechanie jednego kilometra naszym autobusem kosztuje mniej więcej około pięćdziesięciu groszy. Myślę, że jest to bardzo dobry produkt dla większych i mniejszych gmin, powiatów.